W sobotę o godzinie 14 ruszy siódma edycja Rawickiego 24-godzinnego Festiwalu Sportu. Do kibicowania, uczestnictwa w zmaganiach sportowych oraz rekreacji zaprasza koordynator festiwalu wiceburmistrz Paweł Szybaj.
Roku. Mam nadzieję, że atrakcji nie zabraknie, gdyż miasteczko festiwalowe przewiduje bardzo, bardzo dużo zajęć dla najmłodszych. Scena festiwalowa będzie praktycznie od godziny 14 do późnych godzin wieczornych zapełniona różnymi występami, także naprawdę atrakcji będzie bardzo, bardzo dużo. Szczególnie wszystkich mieszkańców zapraszam do tego, aby wziąć czynny udział w otwartych sztafetach rawickich, czy w pływaniu, w biegu, czy też jazda rowerem, kijki, nordic walking. Sztafety są otwarte, także zapraszam, skorzystajcie. A w przerwach wydarzeń festiwalowych zapraszamy na plac zabaw, aby nasi najmłodsi mogli skorzystać z tych urządzeń, pobawić się. Mamy dużo ławeczek do wypoczynku, także seniorzy również mogą tutaj usiąść, odpocząć. Również na plantach zostały zamocowane nowe urządzenia fitness, także też można tam troszeczkę rekreacyjnie się sprawdzić.
Miasteczko festiwalowe jak co roku będzie usytuowane na terenie targowiska, w bezpośrednim sąsiedztwie placu zabaw. Do dyspozycji uczestników i kibiców będzie też kawiarnia.
Zapraszamy do Starego Kina, kawiarni artystycznej w Starym Kinie, która zaprasza z nową ofertą przez cały okres trwania Święta Sportu i czekamy na Państwa.
Przewidujemy, że pogoda będzie wyśmienita. Proboszczowie też potwierdzili, iż będzie naprawdę świetna aura, słoneczko nam będzie przyświecało, więc drodzy Państwo, bądźcie z nami, oby Was nie zabrakło. Liczymy na Waszą obecność.